Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, spotykamy się dzisiaj na czytaniu, które zaproponowała pani Magdalena, gdzie pyta o to, czy w danej relacji to jest przyjaźń, czy może już coś więcej. Więc zatytułujemy sobie to czytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Moi drodzy, jak widzicie, trzy opcje. Wybierajcie sobie jeden, dwa, trzy. Jedyneczka pomarańczowa karteczka, dwójeczka niebieska i trójeczka seledynowa. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Dobra, robimy dla jedyneczek, dwójeczka i trójeczka czekają cierpliwie. Jedyneczka. Czy to jest przyjaźń, czy to jest co kochanie? Co dla osób, które wybrały opcję numer jeden? Czy to jest przyjaźń, czy już kochanie? Nastawienie osoby, o której myślicie, do waszej relacji, do waszej znajomości. Jakie jest nastawienie tej osoby? Jakie są jej myśli w stosunku do tej relacji? Jakie są jej odczucia w stosunku do tej relacji? Jakie są pragnienia, zamierzenia? I odpowiedź na pytanie, czy dla jedyneczek to jest przyjaźń, czy może już kochanie. No, moi drodzy, dwie poszły. Niech już zostaną. Dobrze. Widzicie. Nastawienie tej osoby do waszej relacji. Trójka buław. Tu był jakiś pomysł, jakieś zamierzenia, jakiś cel. I ta karta mówi o tym, że osoba, o której myślicie, chciałaby pójść w nowe. Chciałaby zacząć prawdopodobnie coś więcej. Buławy to działania. Jest plan, jest okazja i czekamy tylko na odpowiedni moment, na odpowiednią chwilę. Jakie są myśli tej osoby? Król kielichów. Yy, ciepło, wsparcie. Yy, ta osoba jest bardzo tutaj taka empatyczna, żywi dużo uczuć, dużo miłości, chciałaby otoczyć Was opieką.
Król kielichów, osoba, która jest gotowa. Gotowa na poważny związek, gotowa na to, żeby pójść dalej, żeby się zadeklarować, żeby otworzyć swoje serce i powiedzieć o swoich uczuciach. Co w takim razie czuję w stosunku do waszej relacji? As monet. As monet mówi y, o tym, że jest to okazja do tego, żeby zacząć coś od nowa. I ta osoba tutaj chciałaby z wami coś zbudować, coś osiągnąć. Może nawet chciałaby mieć z wami dziecko. Jest to ba- karta bardzo kreatywna, bardzo płodna, bardzo taka rozwijająca. To też tak jakby ta osoba czekała na, tak jak tutaj, tak? Na nadarzającą się okazję, na sposobność, żeby można to było wykorzystać, podchwycić yy, i, i budować dalej. Czyli ta osoba w uczuciach ma nadzieję na, yy, na coś nowego. Ukryte pragnienia lub działania. Ukryte pragnienia są takie, żebyście wy, jedyneczki, które mnie słuchacie, żebyście zauważyli, lub proszę sobie tą energię odwracać, żebyście zauważyli tą drugą stronę, docenili, zrozumieli, odpowiedzieli tym samym. Ja tutaj dopytam tą kartę. Ukryte pragnienia. Żebyście, ale wydaje mi się, że chodzi po prostu o to, żebyście zauważyli ten wyciągnięty kielich. Ukryte pragnienia osoby, którą macie na myśli, lub wasze. Paź buław. Żebyście y, podjęli działanie. Żebyście ba- nie bali się pójść w nowe. Żebyście zechcieli y, spróbować chociaż, tak? I zobaczmy, czy to jest miłość, czy to jest kochanie. Czy to jest miłość, czy to jest kochanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Moi drodzy, rycerz buław i dwa kielichy.
I powiem Wam szczerze, że y, może się to przerodzić w relację głębszą. Ym, nie chcę tutaj dywagować, nie chcę wchodzić głębiej, czy, czy między przyjaciółmi na przykład y, dochodzi do intymnych relacji. Nie wiem, może tak, może nie. Ym, ale rycerz buław mówi o takiej intymnej sytuacji. Mówi o romansie. A dwójka kielichów to jest takie porozumienie bardzo takie emocjonalne na poziomie dusz dwóch stron. Bliźniacze płomienie, twin flame. Tak, że wy bez słów się rozumiecie. Takie, tutaj bym powiedziała, takie tworzycie takie lustro ze sobą, odzwierciedlenie własnych myśli, własnych odczuć, własnych działań. Moi drodzy, reasumując tak, odnoszę tutaj takie wrażenie, że jedna ze stron y, troszkę inaczej traktuje tą znajomość. Tylko albo jest jeszcze taka opcja, że wy oboje traktujecie tą znajomość inaczej, tylko odbieracie to tak yy, zupełnie inaczej niż jest w rzeczywistości. Natomiast ja bym tutaj bardziej skłoniła się ku temu, że ta relacja idzie w kierunku miłości. Pozdrawiam Was, drogie jedyneczki. Witajcie osoby, ludziki, którzy, którzy wybraliście opcję numer dwa, niebieską karteczkę. Zobaczymy, co tutaj karty odpowiedzą, co Wam tutaj pokażą. Czy to jest przyjaźń, czy to jest już kochanie. Co dla osób, które wybrały opcję numer dwa. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Nastawienie do waszej relacji, waszej znajomości osoby, którą macie na myśli, jej nastawienie. Jakie są jej myśli odnośnie waszej relacji? Jakie są jej odczucia odnośnie tej relacji? Jej pragnienia, zamierzenia tej osoby i odpowiedź na pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Dobrze. Nastawienie osoby, o której myślicie, do waszej znajomości, do waszej relacji. Osiem kielichów.
Hmm. Wiecie co? To tak jakby ta osoba była zmęczona waszą relacją. Jakby chciała coś zmienić, jakby coś jej nie pasowało. Emocjonalnie jakby coś jej nie pasowało. Tutaj na tej karcie ten człowiek odwraca się i wychodzi ze swojej takiej pustelni. Ja bym powiedziała, że wychodzi ze swojego wnętrza, z tych zamkniętych uczuć i emocji, wychodzi do ludzi, do świata, żeby okazać swoje uczucia, żeby powiedzieć o tym, co ją boli, co jej nie pasuje i co zamierza zostawić za sobą. Jest tu jakiś zgrzyt. Jakie są myśli tej osoby? Myśli tej osoby do waszej relacji są takie, że chciałaby coś zmienić, coś przetransformować. Zobaczymy co. Ta osoba uważa, że jakiś etap w waszym związku, w waszej relacji powinien już dawno umrzeć i powinno zacząć się coś nowego. Zobaczmy, co tutaj ta osoba chce przetransformować w myślach. Osiem kielichów, no to się dowiedzieliśmy. Yy, chce przetransformować swoje uczucia, swoje emocje, to właśnie, co jej nie pasuje. Ale idźmy dalej. Jakie są uczucia tej osoby w stosunku do waszego związku? As kielichów. Tu jest, słuchajcie, miłość. Tu jest zakochanie, zauroczenie. Jakie są pragnienia? Pragnienia są takie, żeby powiedzieć prawdę. Powiedzieć prawdę i, i jak gdyby konsekwentnie uzyskać odpowiedź i logicznie to sobie poukładać na zasadzie yy, albo wóz, albo przewóz, tak? Albo dostrzeżesz, yy, droga osobo, ten kielich, proszę sobie tą energię zamieniać, tak? Albo dostrzeżesz ten kielich, to moje serce, albo ja zmieniam swoje uczucia, bo już mam dość męczenia się w takiej relacji, gdzie ja kocham, a ty być może nie do końca. Dopytamy tego króla mieczy. Jakie są tutaj zamierzenia? Na pewno rozmowa, miecze to komunikacji i król mieczy nie zamierza tu się patyczkować na zasadzie takich wylewania uczuć z siebie, tak? Nie, tu będzie rzeczowa, twarda rozmowa. Jakie są ukryte pragnienia?
Żeby pracować nad tym związkiem. Żeby osoba, którą macie na myśli, czyli wy albo ta druga strona, żeby zechciała popracować, odwzajemnić to uczucie, żeby nie było tego odrzucenia. Tylko do tego jest potrzebna taka konfrontacja. I odpowiedź, moi drodzy, czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń dla dwójeczek. Dwójka kielichów. Moi drodzy, yy, powtarzam się, w jedyneczce też ta karta wypadła. Twin Flame, bliźniacze płomienie, porozumienie yy, dusz, odzwierciedlenie waszych uczuć, waszych myśli. Piękna przyjaźń, która przeradza się w coś więcej. Dużo zaufania, dużo miłości, dużo akceptacji. Drogie dwójeczki, wszystko wskazuje na to, że wy lub osoba, o której myślicie, darzy was głębokim uczuciem, ale ma wrażenie, że jest zupełnie inaczej to wszystko odbierane. Że ta relacja odbierana jest tylko przez was na zasadzie przyjaźni. I chciałaby to zmienić. Chciałaby, żebyście wy dostrzegli tą drugą stronę medalu. I najwyraźniej dostrzeżecie, ponieważ pokazuje się tu miłość. Aczkolwiek, moi drodzy, czasami... Dobrze, dopowiemy jedną kartę, ponieważ... Yy, no ale są kielichy, tu są uczucia, tu są, tu są emocje. Oczywiście, że można, yy, można się też przyjaźnić na takim głębokim poziomie, prawda? No dobrze, dopytajmy, czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń dla dwójeczek? Czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń dla dwójeczek? Sześć mieczy, karta brama, karta zmian, karta, która mówi, że po trudzie postanowicie zmienić ten związek, zmienić właśnie te dwa kielichy. Moi drodzy, ja obstawiam przy miłości. Pozdrawiam Was, dwójeczki, serdecznie. Trójeczki, zielona karteczka. Co dla osób, które wybrały opcję numer trzy? Czy w ich przypadku to będzie przyjaźń, czy to będzie kochanie? Osoby, które wybrały zieloną karteczkę, opcję numer trzy.
Nastawienie osoby, którą macie na myśli, o której myślicie, do waszej relacji, do waszego związku, jakie jest jej nastawienie? Jakie są jej myśli do, w stosunku do waszej relacji? Jakie są jej odczucia? Jakie są najskrytsze pragnienia? Co by chciała zrobić? I odpowiedź na pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek. Dobrze. Nastawienie tej osoby. Nastawienie jest w dwójce kielichów, czyli osoba ta chciałaby, yy, chciałaby miłości, chciałaby porozumienia dusz, chciałaby, żebyście byli jak te bliźniacze płomienie, yy, żeby ten związek był oparty na zaufaniu, yy, na takiej yy, przyjaźni, na, na czymś głębiej niż przyjaźń, tak? Tu są kielichy, tu są emocje. Yy, Tu jest zauroczenie, tu jest nowa droga, idziemy w coś nowego, tu jest podjęcie decyzji o tym, żeby to była jednak miłość. Jakie są myśli? Ta osoba myśli o założeniu z wami rodziny. Dla niektórych z was to może być yy, też wiadomość, że chciałaby z wami zamieszkać, chciałaby spróbować już tworzyć namiastkę tego domu. Yy, Wspólne bycie razem, wspólne zamieszkanie, tworzenie rodziny, radowanie się, szczęście. Także taki obraz w głowie ma ta osoba takiej radości. Widzicie? Dwie osoby, kobieta, mężczyzna, radość, spełnienie, zabawa. I cztery ściany, które symbolizują dom, mieszkanie. Co czuje? Królowa monet. W Królowej Monet można powiedzieć, że tu jest taka stabilność, stabilizacja. Ta osoba wie, czego chce. Bardzo często w tej karcie się pokazuje się, jeśli chodzi o uczucia, że w grę wchodzi tutaj yy, intymna relacja, tak? Romans, seks. Jest to zupełnie inna królowa od królowej kielichów, ponieważ królowa kielichów to jest takie zauroczenie od pierwszego wejrzenia, a tutaj tu jest już taka pewność siebie, taka dojrzałość, taka bardzo dojrzała decyzja. Tak, to jest ta osoba, z którą chcę iść przez życie. Dopytamy te uczucia, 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 odczucia w stosunku do waszej relacji osoby, którą macie na myśli. Odczucia.
Są tu jeszcze w karcie Księżyca, pokazała się chęć zmian tego związku, tak? Czyli taka chęć właśnie ustabilizowania tego związku, tej, tej relacji, ale tu są także takie lęki, obawy, tu jest tęsknota, nostalgia, tu jest jakaś tajemnica, tu jest coś ukrytego, jakaś niepewność mimo wszystko. Jakie są najskrytsze pragnienia? Spełnienie swo- swoich oczekiwań, swoich zamierzeń, yy, satysfakcja z własnych działań, yy, osiągnięcie zamierzonego celu, które przyniesie spełnienie, sprawienie sobie radości. Yy, dopytam, ponieważ karta ta jest dziewiątką. To tak jakby ta osoba tutaj troszeczkę myślała o sobie, tak? Żeby to jej było dobrze, miło i przyjemnie. Ale dopytajmy. Ukryte pragnienia tej osoby, działania. Ukryte pragnienia osoby, działania yy, dla trójeczek. Ukryte pragnienia osoby, które trójeczki mają na myśli. Sześć monet, żeby to było odwzajemnione, tak? Żeby była zachowana ta równowaga, ta harmonia. Żeby uczucie było odwzajemnione. No i odpowiedź, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek. Szóstka kielichów. Dopytam, słuchajcie, od razu dopytam, ponieważ ja bym bardziej stawiała, ale dopytam, dobra. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek? Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek? Powiedzcie mi karty. Uzupełnijcie proszę tą szóstkę kielichów dla trójeczek. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek? As mieczy. As mieczy i... Moi drodzy, ja bym bardziej... Ja bym powiedziała tak. Jest rozmowa, bo tu jest pokazane dwie osoby, wprawdzie dzieci, które rozmawiają ze sobą. Jest rozmowa, jest jakieś porozumienie i potem pokazuje się as mieczy, jakby to było odcięcie. Szóstka kielichów, która mówi o przeszłości, która mówi o zdarzeniach z przeszłości, która mówi o osobach z przeszłości.
Słuchajcie, mam taką teorię. Może między wami było wcześniej coś więcej. Może była miłość. I tak się porobiło, że jedna z osób nie przestała kochać, a druga z osób postanowiła się odciąć. Czyli na zasadzie tylko przyjaźni. Dopytajmy. Muszę dopytać jeszcze jedną kartę, ale bardziej stawiałabym właśnie na, na przyjaźń. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie dla trójeczek? Odwrócona trójka monet, kochani. Brak porozumienia, brak tutaj współpracy, brak kontaktu. I jeszcze bym pokusiła się o takie zdanie, że może tutaj nastąpić też odcięcie tej relacji, która jest teraz między wami, poprzez zaangażowanie osoby trzeciej w to wszystko. Drogie trójeczki, powiem tak, prawdopodobnie tu była miłość, tu była głębsza relacja, dalej jedna ze stron nie zapomniała, dalej kocha, dalej chciałaby, żeby ten związek się ustabilizował, żeby przeszedł w coś trwałego, coś stałego, ale widać tu tajemnice, widać tu lęki, widać obawy. Yy... Najskrytsze pragnienia, karta dziewięciu kielichów, która mówi o tym, że było, była sytuacja, gdzie jedna ze stron zadowoliła siebie, ale tylko siebie, tak? I było tu to pragnienie takiego zaspokojenia własnych uczuć, własnych emocji. Pokazała się również szóstka monet, która mówi o harmonii, o odwzajemnieniu uczucia, o tym, o równowadze między dwoma stronami. Być może tej równowagi zabrakło. I tutaj na zasadzie, czy to jest przyjaźń, czy to jest miłość, moi drodzy, karta sześciu kielichów, która mówi o jakichś sytuacjach z przeszłości, zostało to odcięte, ponieważ być może jakaś trzecia osoba to wszystko zniszczyła. I albo w ogóle nie, nie będzie kontaktu, nie ma kontaktu, albo będzie to na zasadzie, no, może przyjaźni, tak? Może przyjaźni, jak dobrze pójdzie.
Drogie trójeczki, tak pokazał tarot, taka zarysowała się energia. Czy wybaczycie, czy będzie wybaczone? Wszystko wskazuje na to, że osoba, o której myślicie, dalej jest wami zainteresowana yy, i poważnie o was myśli. Natomiast co wy zrobicie, to jest wasza, kochani, decyzja. Trzymam za was kciuki, pozdrawiam.